Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale FreakFightPolska. Niedawno odbyła się pierwsza konferencja zapowiadająca galę FAME MMA 11. Speaker zapowiada zawodników, lecz w pewnym momencie wymawia on nazwisko osoby, której nikt nie spodziewał się zobaczyć w FAME MMA. I wychodzi on cały na czarno. Mateusz Murański. Miały być niespodzianki i są niespodzianki. Jednak kim tak naprawdę jest ten gość? Dziś przybliżymy wam jego sylwetkę i spróbujemy wkroczyć do świata, o którym nie mamy pojęcia. Drogi widzu, byłbym bardzo wdzięczny, jakbyś zostawił tutaj łapeczkę w górę i subskrypcję. Ciebie to nic nie kosztuje, a dla nas to informacja, że idziemy w bardzo dobrym kierunku. W komentarzach pod ostatnim materiałem o Adrianie Polaku, do którego również Was zapraszam, pisaliście propozycje na kolejne materiały. Najczęściej pisaliście o Kubańczyku i następny materiał będzie właśnie o nim. A teraz zapraszam do oglądania. Mateusz Murański urodził się 1994 roku w Warszawie i aktualnie ma 27 lat. Mierzy on 182 cm wzrostu, a jego waga oscyluje w granicach 100 kg. Większość ludzi kojarzy go głównie z występów w FAME MMA, jak i dwóch innych organizacji. Jedno typowo freakfightowej, czyli Elite Fighters, a jedno typowo sportowej, czyli FEN, który zrobił wyjątek od reguły, organizując galę, która w połowie była obsadzona w walkach freakfightowych, a w połowie sportowych. Jednak te organizacje to nie pierwsze miejsce, w których Muran pokazał się przed większą publicznością. Ma on za sobą dość duży bagaż związany z aktorstwem. Co prawda Bogusławem Liną to on nie jest, ale zdarzyło się kilka poważniejszych ról. Swój najdłuższy angaż miał w serialu Lombard Życie pod zastaw, gdzie w latach 2017 do 2020 występował w roli Adka. Miał również kilka sporadycznych występów w takich serialach jak Ojciec Mateusz, Na Wspólnej czy Komisarz Alek. Rok temu, w 2020 roku, miała miejsce premiera filmu Asymetria w reżyserii Konrada Niewolskiego, który aktualnie ma bardzo poważny konflikt z całą rodziną Murańskich. W filmie Mateusz zagrał epizodyczną postać, która przez konflikt została wycięta, jednak grał on u boku takich ludzi jak Popek, Misiek z Nadarzyna czy Damian Janikowski. Film został w większości negatywnie odebrany przez krytyków i nie cieszy się zbyt dobrą opinią. Gdy słyszymy nazwisko Murański, pierwsza myśl niekoniecznie podąża w stronę Mateusza, a raczej jego ojca, Jacka, który bez wątpienia pełni bardzo ważną rolę w jego życiu. Dla przykładu na jednym z cage'ów FAME MMA Mateusz wspomniał o swoim tacie, uwaga, całe 132 razy. Niezły wynik. Generalnie na sylwetce pana Jacka skupimy się w oddzielnym materiale, bo tutaj zabrakłoby nam czasu na opisanie jego pełnego przygód życia. No ale od początku. Historia Mateusza ze sportami walki rozpoczyna się, gdy ten miał 12 lat. Wtedy właśnie jego ojciec, który posiada stopień instruktorski z Krav Magi, zabierał go do lasu, aby pokazać mu kilka myczków. W trakcie dzieciństwa miał on również incydent związany z tańcem, a dokładnie breakdance'em. Na końcu w wieku 16 lat postanowił spróbować swoich sił w MMA.
Jednak jak sam mówił, traktował to bardziej jako rozrywkę, a na treningi chodził w kratkę. Ważnym aspektem dla Mateusza jest szacunek do kobiet. Jak sam mówił, gdy miał on 18 lat i zdarzyła się sytuacja, że w jego otoczeniu ktoś w nieodpowiedni sposób traktował kobietę, musiał on niejednokrotnie reagować siłą. Mateusz Murański uczęszczał do liceum wojskowego oraz skończył policealną szkołę aktorstwa i musicalu we Wrocławiu. Jego przygoda ze sportami walki początkowo miała rozpocząć się na sportowej gali organizowanej przez Federację Armia Fight Night około 3 lata temu, bo właśnie wtedy miało dojść do pojedynku. Młody Murański miał zmierzyć się z czynnym żołnierzem. Ostatecznie do walki nie doszło ze względu na to, że jego przeciwnik dostał wezwanie na poligon. W zamian za niego Murański miał wejść do klatki z innym zawodnikiem, który miał już na swoim koncie kilka zawodowych walk. Dużo większe doświadczenie potencjalnego rywala zdecydowało o tym, że ostatecznie Murański nie podjął walki. Drogę do FAME MMA otworzył mu konflikt z jego byłym przyjacielem i aktualnym zawodnikiem FAME MMA Arkadiuszem Tańculą, który grał również u boku Murańskiego w serialu Lombard Życie pod zastaw. Ich konflikt był dość obszerny, wiem, że poróżnili się o parę kwestii, a według Murańskiego Tańcula powiedział o kilka słów za dużo. Jednak sytuacją, która odbiła się największym echem oraz była głównym powodem konfliktu, było zdarzenie, które miało miejsce we Wrocławiu. Wtedy bowiem Murański został nagrany, gdy czołga się po chodniku pod wpływem narkotyku. Mateusz za całą akcję obwinia Arka Tańculę, zarzucając mu, że to on dosypał mu coś do drinka. Jednak nie ma na to żadnych dowodów, a skoro nie ma dowodów, nie można obwiniać za to Tańculę. Bez wątpienia był to jeden z największych konfliktów w FAME MMA. Obaj panowie mocno przydymili na konferencjach, a na cage'u doszło do rękoczynów. Co więcej, nie skończyło się tylko na potyczkach słownych. Murańscy wytoczyli Tańculi proces cywilny, z którego wynika, że Tańcula ma im zapłacić 560 tysięcy złotych. Murański powiedział to na jednym z wywiadów, jednak nie ma co do tego żadnych oficjalnych informacji, więc należy brać to z przymrużeniem oka. Była to jedna z najchętniej oglądanych dram, co pokazują liczby. Ponad 1 400 000 wyświetleń pod cage'em. Jest to największa liczba wyświetleń z serii Face to Face na kanale FAME MMA. Do walki doszło na FAME MMA 10. Większość osób stawiano na Tańculę nie tylko ze względu na sympatię, ale również na większe doświadczenie, jak i aspiracje do zostania zawodowym fighterem. I faktycznie, Tańcula przez większość walki znacząco dominował. Po pierwszej rundzie można było się spodziewać, że walka skończy się przed czasem, jednak Murański dzielnie stawiał opór i dał się poznać jako twardy zawodnik. Tańcula jednak nie do końca mądrze rozłożył siły i w ostatniej rundzie był on już kompletnie odcięty. Wtedy teoretycznie Murański miał szansę, aby zaatakować i próbować znokautować półprzytomnego Tańculę, jednak sam już nie miał wtedy kondycji. Ostatecznie Arkadiusz Tańcula po pełnym dystansie jednogłośnie zwycięża walkę. Jednak do werdyktu staje praktycznie nieprzytomny, a z ringu wynoszą go na noszach. Murański nie uznaje się za przegranego tej walki. Co ciekawe, kolejna walka Mateusza odbyła się już 2 tygodnie po występie na FAME MMA. Wówczas Murański zmierzył się we freakowej walce z Epic Cheat Mealem na gali FEN 34. W walce działo się naprawdę sporo, jednak na pełnym dystansie lepszy był Murański. Co prawda sędzia odjął punkt Murańskiemu za wyplucie szczęki, Jednak jego przewaga w stójce, jak i w parterze była na tyle duża, że wygrał on jednogłośną decyzją sędziów. I jak się okazało, walka w konkurencyjnej organizacji w tak krótkim odstępie od poprzedniej walki była niezgodna z umową, co ostatecznie poskutkowało pozwem FAME MMA przeciwko Murańskim, którzy w rezultacie nie dostali wynagrodzenia za walkę z Tańculą. Jednak nie skończyło się na jednej sprawie. Federacja wytoczyła Murańskim aż 3 procesy, a Murańscy pozwali Fame w jednej sprawie. W tej, o której mówiliśmy wcześniej, czyli po prostu za brak zapłaty za walkę. Walka z Tańculą wzbudzała tak dużo zainteresowanie, że aż 4 federacje zgłaszały się, aby zrobić rewanż. Warto wspomnieć również o konflikcie pomiędzy rodziną Murańskich a zawodnikiem MMA Dominikiem Zadorą. Przed walką z Tańculą po internecie zaczął krążyć filmik ze sparingu, podczas którego Zadora mierzył się z Murańskim. A dokładniej mówiąc, Dominik spuszczał solidny wpierdol Murańskiemu. Mateusz tłumaczył w wywiadzie, że stawiał on dopiero pierwsze kroki w MMA, a zachowanie Zadory było po prostu słabe, biorąc pod uwagę to, że jest on profesjonalnym zawodnikiem i nie powinien w taki sposób traktować znacznie słabszego rywala. Sam Zadora tłumaczył, że filmik wrzucił jako lekcję pokory dla Murana, który za bardzo kozaczył i robił siebie profightera. Tym filmikiem chciał pokazać, że nie jest tym, za kogo się podaje. Konflikt był na tyle poważny, że miało nawet dojść do walki między Zadorą a starym Murańskim, co ostatecznie się nie stało. 2 miesiące przerwy wystarczyło, aby wejść do klatki po raz kolejny i po raz kolejny w innej federacji. Tym razem padł na Elite Fighters, czyli nowo powstałą federację freakową. Jednak Murański na tej gali podjął się czegoś, czego wcześniej nie podjął się żaden zawodnik. Pomijając turnieje, mianowicie stoczył on 2 pojedynki na tej samej gali, tego samego wieczoru. O ile walka z warszawskim Dresikiem była zapowiedziana wcześniej, tak walka z Mielonidasem wyszła dość spontanicznie, ponieważ nikt nie chciał walczyć z byłym rywalem Kizo oraz Lupy. Pierwsza walka z warszawskim Dresikiem była wyrównana, jednak po 3 rundach sędziowie niejednogłośnie orzekli zwycięstwo Murańskiego. Drugi pojedynek był znacznie krótszy. Młody Murański potrzebował nieco ponad minuty na znokautowanie swojego rywala. Mateusz udowodnił, że pomimo jego dziwnych akcji ma on potencjał, aby zostać dobrym fighterem. Udowodnił, że ma on charakter do tego sportu, dobrą kondycję oraz naprawdę mocną szczękę. Jak sam mówił, ma taki dar, że bardzo ciężko go znokautować. I jeszcze nikomu się to nie udało, czy to na ulicy, czy w klatce. Aktualnie doszło do porozumienia między Murańskim a FAME MMA, którego tak naprawdę nikt się nie spodziewał, ponieważ ich konflikt był naprawdę poważny, no ale jak to się mówi, business is business. Na najbliższej gali dojdzie do wyczekiwanego rewanżu między Tańculem a Murańskim. Jak sam Murański wspomniał w wywiadzie, jego cel w Fejmie to walka o pas z Kubańczykiem. Mateusz Murański zebrał do tej pory ponad 140 tysięcy obserwujących na Instagramie, a jego plany na przyszłość są naprawdę ciekawe. Wkrótce będziemy mogli oglądać Murańskiego w serialu fabularnym emitowanym na jednym z głównych kanałów Polsat. Nie znamy jeszcze szczegółów, wiemy tylko, że ma być tam głównym bohaterem. Co więcej, niewykluczone, że pojawi się on w Tańcu z Gwiazdami. Jeśli chodzi o plany sportowe, po walce z Tańculą ma on jeszcze raz zawalczyć w tym roku, a w pierwszym kwartale 2022 roku ma on stanąć do oktagonu jeszcze 2 razy i co ciekawe, znowu w innej federacji. Także Jest na co czekać. Napisz w komentarzu osobę, którą chcesz zobaczyć w następnym materiale. No, na pewno weźmiemy twój komentarz pod uwagę. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Trzymajcie się, cześć.